Czy wikingowie faktycznie bali się Słowian? Jak to możliwe, że jedni z najpotężniejszych wojowników z północy traktowali Słowian z takim respektem? Słowianie byli mistrzami w budowie potężnych grodów, otoczonych fosami, które stawały się twierdzami niemal nie do zdobycia. Ich znajomość terenu i zdolność do prowadzenia partyzanckiej wojny sprawiały, że każde starcie z nimi było jak wejście w pułapkę, z której trudno było uciec. Ale to nie wszystko. Ich siła nie leżała tylko w walce, ale także w tajemniczych rytuałach i wierzeniach. Wikingowie, choć sami oddani swoim bogom, czuli respekt wobec potężnych słowiańskich bóstw takich jak Perun czy Weles. Czy to przypadek, że wikingowie czasem unikali konfrontacji? Jeden fałszywy krok w słowiańskich ziemiach mógł oznaczać zgubę nawet dla najbardziej doświadczonych wikingów.